Gdy pierwsza gwiazdka zalśni na niebie, ktoś saniami wyruszy do ciebie. Zapyta, czy byłeś grzeczny, da prezent bezużyteczny, jakieś słodycze i rarytasy, zamiast laptopa lub większej kasy.
Do tego kartka Wesołych Świąt, którą odrzucisz w najdalszy kąt, potem zawinie się w mrok, by znowu przylecieć za rok.
Kiedy Boże Narodzenie nadchodzi, przesłać życzenia się godzi. Przyjmijcie zatem z rąk naszych garść życzeń najlepszych, zdrowia, spokoju, radości, a w nowym roku olbrzymiego rogu obfitości.
Biały śnieg pada, w okienkach światełka migają, a do wigilijnego stołu bliscy zasiadają. Boże Narodzenie to wyjątkowy czas, gdy w sercach budzi się nadzieja.
Boże Narodzenie to czas, w którym płynie wiele życzeń, a nasze, choć nie będą jedyne, płyną z serca. Życzymy Wam, aby ten wyjątkowy czas upłynął Wam w radosnym nastroju i był wypełniony pokojem i spotkaniami z najbliższymi. Niech wszystkie marzenia wypowiedziane przy wigilijnym stole zostaną zrealizowane w nadchodzącym nowym roku.
Świąt Bożego Narodzenia, białych, pachnących choinką, skrzypiących śniegiem pod butami, spędzonych w ciepłej, rodzinnej atmosferze, pełnych niespodziewanych prezentów, świąt dających radość i odpoczynek oraz nadzieję od nowonarodzonego na nowy rok lepszy niż ten, co właśnie mija.
W tym wyjątkowym czasie przesyłamy najlepsze życzenia, by dni te były pełne radości, spotkań z bliskimi, by były zapowiedzią nowego roku, który spełni wszystkie marzenia. Wesołych Świąt!
Boże Narodzenie to czas niezwykły. Czas, kiedy wszyscy ludzie stają się dla siebie bardziej serdeczni. Czas, kiedy ludzie się do siebie zbliżają. Czas, kiedy ludzie cieszą się każdą chwilą. Boże Narodzenie ma nas łączyć, ma dawać poczucie bliskości z drugim człowiekiem, jednocześnie przybliżając nas do Dzieciątka Jezus.
Gdy pierwsza gwiazdka błyśnie na niebie, święty Mikołaj przybędzie do ciebie. Powspominacie dawne czasy, popróbujecie świąteczne frykasy. A potem odleci i skryje go mrok. Lecz ty się nie martw, wróci za rok.
Dzisiaj jest ten rodzaj ciszy, że każdy wszystko usłyszy. I sanie w obłokach mknące, i gwiazdy na dach spadające. A wszędzie to ufne czekanie. Czekajmy, dziś cud się stanie.
Boże Narodzenie to wyjątkowy czas, gdy wszystko się inne wydaje i każdy milszy się staje. W tym wyjątkowym czasie życzenia Wam przesyłamy i opłatkiem się z Wami dzielimy, bo bardzo za Wami tęsknimy. Życzymy pogodnych, świątecznych dni, radosnych spotkań i nadziei, która sprawi, że nadchodzący rok będzie lepszy od poprzedniego.